Normalnie jakieś puszki się gniotą. O, puszki. A kuku, normalnie, siemano. Co tam?
Cześć!
Co tam? Żółwi.
No co, widzisz co?
Kasztelany, ale już zbiory są, nie?
No co?
Od samego rana. W piątek pobalowali, nie?
No.
Jak pobalowali, to...
Sobota jest taka sobie, niedziela jest lepsza.
Aha. Wszystko zależy od szczęścia, nie?
No.
Ostatnio, ostatnio nawet jak ksiądz po kolędzie chodził, nie?
No.
No, to wszyscy ten, porządki też robili, nie? Teraz, wczoraj, przedwczoraj ksiądz po kolędzie chodził, no.
Tak? A to nawet nie wiem, bo u nas nie był.
O. O.
Nie, bo ja się księdza nie przyjmuję. Ja tam u kolegi na razie mieszkam.
O. Dobra, lecę.
Leć, leć.
Zdróweczko.
Zdróweczka, leć.
Naciągamy. Normalnie naciągacie razem ze mną na ten hasiok. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zrobimy komisyjnie. A co tu się dzieje? Eee, zbiera. Co tutaj się dzieje? Latarka, portfelik. A tu miotła? Nie. Możemy normalnie sobie to zobaczyć tutaj. Co tam się kryje, kurka blada? Jakieś takieś. Dobra, ja to zobaczę. Ojej, ten portfelik. Zobacz, zobacz. Czekajcie. Co oni tu wyrzucili? Portfel. Portfel. Pełny? Lipny. Portfel będzie? Jest jedna rzecz. O, będzie trzymacz z P R L-u. Czekajcie. No i to najważniejsze rzeczy to tylko ten dziurkacz z P R L-u. S I M Poznań. Pisze S I M Poznań. Ale P R L-owski. Także już artefakt. Dla mnie to jest historia. Ten klucz fajny może być, zobaczcie. I trochę kluczy, sygnowany, ty. Pisze co? dwa dwa pięć. Wyryte jest dwa dwa pięć za nim. Tutaj. Do czego ten klucz? Fajny. Kurczę.
I takie zwykłe. Chociaż też to niezwykłe, bo mosiężne chyba, nie? Takie, takich jeszcze nie widziałem, jas. Takich jeszcze w kolekcji nie mam. Z P R L-u mogą być, jak myślicie? I taki. Ale wiecie, że klucze zbieram. Lat-, latarkę komuś też zostawimy. A weźmiemy dziurkacz i depozyt kluczy. I lecimy da dalej ze znaleziskami. Nie ma. I jesteśmy na następnej miejscówce. A tutaj chyba będzie ekspres do kawy. Jest jakaś ramka znowu. Znowu ramka. I ekspres do kawy chyba. Ale czy, czy kupili, czy kupili nowy, czy kupili nowy, czy się zepsuł? O, to jest pytanie, wygląda, wygląda dobrze. Kabel jest, nie? Także jak najbardziej. Czy tu coś powinno być? Nie, kubek się wkłada, tak? Tutaj, czy co? Nie, zamykasz go. Nie wiem, bo nie jestem od ekspresu. O, tak go zamykasz. I jest normalny ekspres. Czekajcie, wyjmę go. O, możliwe, że wyrzucili dobry ekspres do kawy. Z kabelkiem. Tak to wygląda. Jak najbardziej. Weźmiemy. Dzień dobry. I z drugiej strony tak to wygląda. Także weźmiemy ekspres, bo z tego co tutaj mi się wydaje, weźmiemy ramkę, to wymienili na Tassimo style. Wolą inny styl, styl Tassimo wolą. No i dobra. A my możemy mieć tego Boscha. Może zadziała, zobaczymy. Sprawdzimy, lecimy dalej. Taka tajemnicza miejscowa, zobaczcie. Możecie pokręcić się ze mną, jesteśmy tu sami i możemy pogadać sobie tutaj w cztery oczy, że tak powiem. A tak w ogóle to taka, tak, taki rodzaj śmietnika i gdzie coś do tej kawy jest szczęście, zobaczcie. Młyn z kablem, fajny stan, z Latronic wyrzucili. A tutaj to jest dobre, wiecie? Patrzcie. Całe. Więcej tego jest. Całe piżamy Harry Pottera. Możesz w takiej piżamie normalnie biegać.
Fajne, całe paczki. Ciekawe ile te piżamy, ale Harry Potter to temat szlafrok. W Bangladeszu wyprodukowano. Harry Potter jest z Bangladeszu? Kurczę, nie wiedziałem nawet. Zobaczmy to drugie jeszcze. To jest jeszcze jedno. Ale to już też nowe, tylko że ktoś chyba raz nie ma, nie ma plakietki. Dobra. Weźmiemy te weźmiemy te szlafroczki Harry Pottera. Weźmiemy młynek i lecimy dalej. Patrzcie od tych śmietników, jak, jak, jaka moc wjechała. O, dwoma. Nie, bo to trzeba przekręcić. Kurczę, żebym się nie zatrzasnął czasem. Chodzicie na następny. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ciekawego? Lecimy dalej, nie? Nutella. Tam jakieś buty są. Czekajcie chwilę. Taka miejscówka. Następna. Taka miejscówka. Zobaczcie. Wystaje. Ja już patrzyłem, ale miałem takie, ale miałem takie właśnie... Widać, że coś ciężkiego. Miałem takie od razu myśli. Będzie czy nie będzie. Do końca nie wyjmowałem, ale... Ale już wiem, że... Coś takiego. Wyrzucili wielką baterię. Dwa kilo. Ty, ale ona jest wielka. Patrzcie, prze, przebija, przebija mosiądz. Po całej całości idzie mosiądz. To jest dwa kilo. Patrzcie. Taka miejscówera. A tutaj ktoś kanapy. A tutaj normalnie ktoś zostawił dla nas coś takiego. Pewnie wyciskarka, tak? Do tego czasu tu. Zastanawiam się. Bloki osiedla, osiedla, bloki. Witamy. Wyciskarka, ale fajna, nowy stan w ogóle. Jak nowa. W takim nowym stanie to elegancki fant. A się świeci. Jak ze sklepu nowa. Widzicie? Jaka wyciskara? Będziemy wyciskać. Dobra. Lecimy dalej. Tak w ogóle to niedzielne poszukiwania.
Jesteśmy na następnej miejscówce. Zobaczcie, co tutaj po prostu narozrabiali, bo to grzech. Takie kasety wyrzucić. Pięć kaset, tak czy cztery? Pięć. Zobaczcie, ja widziałem Scorpions, tylko po prostu to mi włosy dęba stanęły. Musiałem przejrzeć, bo wiecie, patrzyłem, bo były takie o, ale się okazuje, że to są właśnie te. Popatrzcie, tutaj jest poker i tu też jest poker, nie? Także Scorpions the best of. The best of Scorpions, a będzie Wind of... Jest Wind of Change, moja ulubiona piosenka. Kto lubi Wind of Change? Słyszeliście to? To trzeba tak widzę, tak wiecie. Posłuchajcie, Wind of Change, Scorpions, dobra, dobra nuta. Czerwone gitary, największe przeboje. Na takich czystych nagrywali kiedyś, no nie? Także czerwone gitary, perfekt, złote przeboje z hologramem, zobaczcie. Perfekt. Wezmę resztę na bazę, bo się bateria rozładowuje i zrobimy to na bazie, dobra? Już koniec baterii, wyłącza się. I siemanerko, siemanerko, na takim podsumowaniu kamera się wyłączyła, więc e, tak szybko zrobimy barowe podsumowanko i e, lecę na poszukiwania e, na nockę. I co my tu mamy? Kamera się wyłączała na tych kasetkach. Perfect gitar, to widzieliście, czerwone gitary. No, w sumie powiem wam, że zawsze pod tym światłem takim kuchennym czy coś, to lepiej wszystko widać na podsumowaniach niż, niż w terenie. Dlatego częściej będę się starał coś podsumowywać. Roxette, the best of Roxette. Będzie tak tu? Roxette? No i patrzcie, jest kaseta. Pisze the best of Roxette. Jest takt. No czyli Roxette, no nie? Nie musi być wcale. To jeszcze nie były te czasy. To jeszcze, to jeszcze nie były te czasy, co ten. Także to jeszcze były te czasy tych kaset po prostu jeszcze bez, bez rysunków. Musiały być Scorpions, ale jednak Scorpionsi to jednak Wind of Change klasyka. Perfect widzieliście i czerwone gitary to też widzieliśmy. E, tutaj ta rzeźba Sfinksa z poprzedniego odcinka. E, dla nowych widzów to w poprzednim odcinku w tym depozycie wyskoczyła rzeźba w tej folii. Ja to odpakowałem. Patrzcie, co oni wyrzucają te hasioki. Wspaniała rzeźba. E, ciężka. Nie wiem, no gips to jest, nie? Gipsowa, ale ktoś po prostu... Ile, jak myślicie, ile taką rzeźbę trzeba, trzeba, trzeba zrobić, żeby ją stworzyć? Jak żywa. Mega znalezisko. Co oni wyrzucają te hasioki. Dla nowych widzów zobaczcie poprzedni odcinek, e, jak doszło do genezy e, tego znaleziska. Fajne, fajne.
No i co, no i co, no i zobaczmy młynek, pamiętacie? Ja go przeczyściłem. Tak myślicie, że zbieram jakieś młynki, to, to nie działa, czy ten, ale to większość rzeczy działa, wiadomo. Powiem wam, e, działa z tych rzeczy, mm, jak to można określić? E, jak to można określić? Większość niż połowa, mniejszość niż, mniejszość niż całość. Z osiemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć procent normalnie śmietnikowych rzeczy działa. Patrzcie, tu młynek wyczyścił, wyczyś, wyczyściliśmy. Macie. Pamiętacie młynek dla nowych widzów w, w poprzednich odcinkach? Fajny, fajny. Fajne młyniwo, ale aha, nie, nie mogę pokazać wam ze zdjętym, tylko tak. Młynek. Młynek idealna sprawa na przykład. Tylko trzeba wyczyścić, oni się boją czyścić. Pamiętacie ten, co, co stał do, do, do kawy Boscha? No, każdy to niby lekceważy, ale to przecież jest warte, takie coś Boscha, zobaczcie, wyrzucili. Ja to przeczyściłem. Tylko że problem w tym, że kawy nie mam tej sypanej, no nie? Ale powiedzcie, czy jak takie coś wyskakuje... Czekajcie, przeniesiemy. Powiedzcie mi, czy jak takie coś wyskakuje, to podłączymy go do kontaktu normalnie i powiedzcie mi, czy to, czy to działa. No, bo ja tu widziałem, że się, się lampki palą, nie? Patrzcie, pali się lampka. Jak się palą tak lampki, co to oznacza? No nie chcę teraz nalewać kawy, prawda, bo ten, ale przypuszczam, że możliwe, że, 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 że to normalnie działa. Także Boscha, no, Boscha zaparzasz do kawy. No, no i tak wyglądają te znaleziska. Gi- gitary, kasety, to. No i co, lecimy dalej na następne poszukiwania. Zapraszam, zapraszam na następne poszukiwanka. <clears throat> Pozdrowionka dla wszystkich, dzięki za komentarze, e, dzięki za motywację e, i że razem w, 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 w nocy, czy tam w dzień możemy sobie razem poszukać, e, porozmawiać, bo trzeba rozmawiać, trzeba rozmawiać jak najwięcej. Okej, to lecimy, gotowi jesteście? No to kawczany zaparzamy i lecimy.